Będę się raczej nieruchomo stał. Może jeszcze raz odpalę taką transmisję tutaj na wieży widokowej, ale jest bardzo dużo ludzi. Nie każdy sobie życzy takie coś. Jest piękny widok na Tatry zaśnieżone. Znajdujemy się w Gorcach. Właśnie na wieży widokowej. Także tak to wygląda, drodzy Państwo. Obiecałem Wam transmisję na żywo między 11 a 12. Oto jest ta transmisja. Długo nie potrwa, bo niestety są jakieś problemy z łączem. Ciągle mam problem, jeśli chodzi o właśnie łącze. Ale jesteśmy właśnie na Gorcu, w Gorcach, na Lubaniu. To jest... Dziękuję za dwa lajki. Witam. Wierzchołki szczytów właśnie. No i co wam mogę powiedzieć? Podejście zajęło nam godzinę 50, a więc po 3 latach wchodzenia tym samym szczytem, w tym samym podejściu. Wówczas mieliśmy sytuację, że wchodziliśmy tutaj w 2 godziny 15 minut. Musicie Państwo wiedzieć, że na 6 podejścia mamy 881 metrów podejścia, czyli cały czas jest pod górę. Bardzo mocne to podejście. Zresztą moi kompani dzisiaj bardzo, ale to bardzo narzekali na to. O, tam macie moich kompanów. Tam się, a tam jest ten wschodni wierzchołek, który ma 1225 metrów. <clears throat> I stamtąd żeśmy przyszli, stamtąd. Tam jest bardzo mocne podejście. Cały czas jest pod górę. Dwie przerwy mieliśmy w trakcie. Natomiast plan jest taki, że po krótkim odpoczynku wejdziemy na wieżę widokową, która ma 30 metrów. Witam Cię, fana. Witam Cię, fanka. Witam Cię bardzo serdecznie. Dziękuję za 3 lajki. <clears throat> Jak widzicie, tutaj właśnie szlak czerwony zmierza na wieżę widokową na Lubaniu. Lubań koło Krościenka nad Dunajcem, w Gorcach. Na północ od nas znajduje się Beskid Wyspowy. Na południe od nas znajduje się już Czorsztyn, Jezioro Czorsztyńskie i ta cała reszta. Witam Cię, Krste, witam Cię bardzo serdecznie. Dziękuję za 4 lajki.
Tutaj powyżej naszych kompanów znajdują się ruiny schroniska, które powstało w latach 1973-1975 i do 1978 roku, do momentu, kiedy spłonęło, działało. My natomiast... O, F5. Tak, to się będzie często zdarzało, wiecie? Ja wiem, że ścina live'a, bo nie tylko wam ścina, mnie też ścina, bo jest bardzo słaby zasięg, więc mam tego pełną świadomość, że tego live'a będzie ścinało. Witam cię, Kasperek TV, witam. Witam cię bardzo serdecznie na live'ie. Na live'ie z Lubania, który znajduje. Natomiast, tak jak wam mówię, popatrzcie, to miejsce, które macie przed sobą, to jest właśnie miejsce, gdzie w lipcu, sierpniu działa baza namiotowa prowadzona przez Studenckie Koło Przewodników Górskich SKPG. Także tak to wygląda. Oczywiście wszystkie nowe osoby, które będą oglądały tego live'a później, bo oczywiście ten live zostaje zapisany, mimo tego, że no są straszne cięcia i pewnie gorszą jakość przez to, bo wam tnie tego live'a. Mimo to live zostanie zapisany, właśnie dlatego, żebyście sobie mogli zobaczyć. I zastanawiam się jeszcze, czy na samym szczycie właśnie wieży widokowej nie odpalę po raz drugiej części live'a, żebyście zobaczyli, ale może strasznie być wiatr, może być strasznie zimno. O, jak teraz przyjemnie się zrobiło. Oj. Witam, witam was bardzo serdecznie. Oczywiście widzę, że tnie live'a i mam tego pełną świadomość. Ale będzie będą cięcia, bo jest naprawdę słaby zasięg. Jesteśmy otoczeni z każdej strony drzewami. Co prawda jest duża dosyć polana, więc dlatego zdecydowałem się na live'a z tego konkretnego miejsca. Może naprawdę za chwilę wezmę i odpalę jeszcze raz live'a właśnie z wieży widokowej, żebyście zobaczyli na te piękne, ośnieżone Tatry, które no widać w tamtą stronę. Który z dolnych idzie. Także tak to wygląda. No. Także drodzy Państwo, tak to wygląda, jeśli chodzi o to miejsce, gdzie się teraz znajdujemy. Wiem, Szymon, wiem, że tnie. Siemanko, Zumi Oficjal, witam cię bardzo serdecznie. O, tam wygrzewającego bez koszulki masz swojego kumpla magicznego karpia.
Zumi! Mateusz! Zumi Official! Pamiętasz? Z trasy po cmentarzach. No, pamięta. No wiem, że strasznie tniemy, ale widzicie, jesteśmy otoczeni lasem i tak dalej. No. Jest z nami dzisiaj Kuba, który jest po raz 12 na trasie. Jest z nami Roger, zwany George'em, który dzisiaj jest po raz 10. I z tej okazji dostanie dzisiaj koszulkę pieszo przez Małopolskę. I jest z nami Magiczny Karp, który robi swoją 39. trasę i ma ponad 750 km. Także piękna sprawa. Myślę, że jeszcze tego ciętego live'a można byłoby tak nie nazwać. Live'a, którego tnie co chwila. Zrobię jeszcze tak z 4 minutki. Wrócę do chłopaków i potem właśnie nagram wam jeszcze może jakąś przebitkę albo wam puszczę jeszcze raz live'a właśnie z wieży widokowej na górze. Bardzo dużo ludzi, więc może być to troszeczkę utrudnione. No, no wiem, Zumi. Wiadomość. Żebyście też nie siedzieli w domu, tylko właśnie ruszyli w góry. Bo dla takich widoków, dla samego zmęczenia, dla samego poczucia